Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie obierali orzechy. Zaczniemy tu od tej strony i polecimy w lewo, potem do góry, w prawo i tak skończymy na środku. A tak na serio to tutaj mamy pudełeczko. Numery nic tam nie mówią, bo to jest jakiś totalny Chińczyk pewnie. A do wymiany mamy coś takiego, czyli rurka, rurka, rurka i rurka. A, no i to badziewie, czyli odma. Zestaw jest jakiś taki no-name'owy z tego powodu, że tutaj od tego auta się za wiele nie wymaga. Ono ma tylko jeździć od punktu A do punktu B, czyli od domu do roboty i z powrotem. I co my tu będziemy robili? Będziemy wymieniali odmę bez ściągania kolektora. Dlaczego bez ściągania kolektora? Dlatego, że chciałbym, żeby ta robota była jak najszybsza. Nie chce mi się ściągać kolektora, bo wydaje mi się, że szybciej zrobię to bez jego demontażu i też jest chyba troszkę mniej roboty. Będzie oczywiście gorsze dojście, bo trzeba to będzie rączki popychać, tutaj trochę, tutaj trochę i tak mam nadzieję, że to się uda. Także co, ja zaczynam od demontażu tutaj tych pierwszych takich podzespołów, czyli filtra, całej tej puszki, tutaj tej gumowego kolanka, no i zobaczymy, co tam dalej będzie. Czy trzeba ściągać tutaj to podszybie, tą klapę jeszcze nie wiem. Podejrzewam, że chyba tak, bo tam też jest rurka od tyłu, tak mi się wydaje, bo dokładnie się tam jakoś nie przygotowywałem, ale zobaczymy. Pewnie tak, pewnie trzeba by to zdjąć. I żeby zdjąć to, trzeba zdjąć też tutaj to podszybie, ale to zaraz sobie to chyba podemontuję na szybko i Wam pokażę już trochę tam bardziej zaawansowane prace, tak żeby to było krótko, zwięźle i na temat. Także ja to demontuję, tutaj nie ma żadnej filozofii, tam kilka śrubek, kilka opasek i mamy to zdemontowane. Także dokopię się do tego, co najważniejsze i Wam pokażę. Ok, to się pozmieniało, tu nie ma filtra, nie ma całego tego podszybia. Tam jeszcze z tyłu nie widzimy żadnego dostępu, więc nie wiem, czy to będzie potrzebne. Zdemontowałem tutaj na dwie śrubki, jest ta taka klapka DISA chyba to się nazywa. I teraz tak, patrzymy dalej, gdzie potrzebujemy mieć dostęp. Musimy sobie zdemontować całe to kolano. Ono nam jest troszkę tutaj przyblokowane jeszcze chyba przez tą puszkę. Tu jest jedna śrubka, tam pewnie gdzieś będzie druga, zaraz zobaczę, kilka wtyczek jest. Tu jest jeszcze jedna wtyczka do tej puszki, co idzie. A jeszcze Wam w sumie tak powiem z ciekawości, dlaczego to robię. To robię dlatego, że czuję, że auto ma taką przymuloną reakcję, jest takie trochę mułowate. Jak się mu depnie gaz, to on tam sobie myśli, myśli, myśli i w sumie dopiero po jakiejś sekundzie, po dwóch sobie się budzi do życia. Tutaj ta DISA, ona też jest w sumie od wolnych obrotów, się wolnych, od niskich obrotów. Nie wiem, czy ona jest sprawna.
Może jest, może nie. Na razie to nie ma znaczenia. Tu mamy tą odmę. Mamy kilka rurek. Tutaj ta rurka się łączy z tym króćcem. Ten górny jest do tej rurki. To jest spływ oleju. Ona tu idzie na dół, z tej strony idzie do bagnetu. A ta rurka idzie tutaj do tego króćca od tej rurki. I to nie wiem, chyba gdzieś tam w kolektor, zaraz zobaczymy, bo w sumie nie kojarzę tej odnogi. I tak ta robota jakoś tam idzie. No tu póki co, żeby dostać się do odmy, to jest dramat. Póki co nie ma w ogóle dostępu. Za chwilę będziemy go szukać. Zdemontuję tą puszkę. Wydaje mi się, że tutaj odma... Czekajcie. No, tutaj odma jest chyba. O ile się nie mylę, to tylko nie wiem, czemu ona ma srebrny element. Czy ona jest tam dalej? Nie, sorry, ona jest tam dalej, tam głębiej. Tam, o, tam, tutaj. Teraz jej tak za bardzo nie widać. O, takie tam czarne krawędzie. Także ona tu jest głęboko. Najbardziej chyba będzie dostęp tu od tej strony. Tu może usuniemy ten czujnik od tam chyba to jest coś od odpowietrzenia baku, tak mi się wydaje. No dobra, rozbieram dalej. Na pewno musimy tą rurkę zdjąć i zobaczymy, jak tam dalej będzie to wyglądać. Okej, silnik krokowy jeszcze nie wyszedł, ale wyszła nam tutaj cała puszka z tym kolankiem. Ona siedzi mniej więcej tak. Musimy sobie tutaj pozować opaskę i najgorzej jest zdjąć ją z przepustnicy, bo dosyć mocno siedzi. Trzeba ją po prostu wyrwać i wtedy wychodzi. Do góry też jako tako wychodzi, więc powoli to idzie. Odkładamy na kupeczkę i patrzymy, jak to tam wygląda. No jest troszkę więcej miejsca powoli. Musimy sobie teraz zdemontować przepustnicę. Już Wam włączam lampeczkę, jak to tam wygląda. Ja tu jeszcze nigdy nie zaglądałem, więc też jestem ciekaw. Tu mamy 4 śrubki, dwie na górze, pewnie dwie na dole i jeszcze jakieś takie chyba ucho do odhaczenia, to plastikowe tam chyba, o, za tą śrubką. To musimy zdemontować i zobaczymy, co tam dalej będzie. Tutaj ten silniczek krokowy, on się trzyma na jakiejś gumie czy na czymś. Nie jestem w stanie go na chwilę obecną wyjąć. Nie wiem, czy on jest podpięty pod przepustnicę, czy nie. Zaraz będę to demontować, to zobaczymy. Tam widzimy, o, widzimy już spływ oleju. Może lampeczkę wam włączę, będzie lepiej coś widać, czy nie? Tu, także tutaj wpinamy spływ oleju, fajny dostęp.
Jeszcze mnie martwi jedna rurka, której nie widzę. Ta, która idzie tutaj gdzieś dookoła. Ona nam się wpina, a ona tu idzie pod tymi wtryskiwaczami. To będzie ładny dostęp, widzę, już się cieszę z tego powodu. Ona chyba się wpina gdzieś tutaj pod tym, także to będzie trzeba zdemontować, tak mi się wydaje. Dobra, ale najpierw lecimy z przepustnicą, 4 śruby i patrzymy, jak to dalej wygląda. Dobra, udało się wyjąć przepustnicę. Mamy 4 śrubki, tu jest takie jeszcze uszko. To uszko to jest ten plastik od tych wszystkich kabli. Mam tutaj, odpalam światełko. Pyk. Zrobimy zoom na to uszko. Ono jest tutaj. O, tamto z tyłu. Tu od tego plastiku. To. Żeby wyjąć przepustnicę, musimy sobie jeszcze odkręcić tutaj jedną śrubę od tego uchwytu, co nam trzyma bagnet. Tam nie majdamy tym bagnetem, żeby nam tam nie wyskoczył z miski. I teraz się zaczyna prawdziwa jazda. Zobaczcie, musimy się dostać tutaj do odmy. Ona jest na dwóch śrubkach. Jedna tu jest dosłownie na samym środku, druga jest tam od góry. To musimy odkręcić i wtedy wyciągamy sobie tak spust. Możemy sobie wyjąć z bagnetu. On tam teraz gdzieś był, mi się zagubił. Tą rurkę trzeba będzie tu raczej obciąć, żeby to wyjąć. I nie wiem, tu jeszcze jak od góry trzeba by też się trochę odkopać. Trzeba by wyjąć to, czyli tam kilka śrubek, ten grzebień trzeba by wywalić, myślę, bo tu jest ta rurka, ona wchodzi chyba w ten grzebień nawet. No, chyba tak. Także to musimy rozpiąć. <clears throat> Tamten wężyk musimy też odpiąć, co tu idzie od tego. I prawdopodobnie trzeba będzie włożyć odmę z tym wężykiem i z tym wężykiem. Chyba że uda nam się spiąć ten wężyk tutaj do tego, bo z tym będziemy to musieli raczej włożyć, bo będzie problem. Także ja odkręcam te dwie śrubki i demontuję te przewody, odcinam co tam będzie potrzeba i ją wyciągam. Także za chwilę Wam dam znać co, gdzie i jak. Ok, kolejna aktualizacja. Tu sobie o góry to rozpryłem. Rurka jest tu wpięta w ten grzebień z jednej strony, druga ta rurka od dołu jest tutaj wpięta. Już jej nie ma, bo już ją wyciągnąłem. Ja tu mam taki problem, że te wężyki od gazu, wtryskiwacze leżą mi na tej rurce, ale to nie był problem. Tu w ogóle było wypięte, w sensie tam było poluzowane, więc mogła być nieszczelność, co mogło powodować te same objawy, co nieszczelna odma.
I teraz tak, żeby wyjąć odmę, tutaj od tej strony sobie odkręcamy dwie śrubki na Torx, tam jakiś mały jest. I żeby wyjąć odmę, musimy tutaj tą rurkę, co jest w tym miejscu, odciąć albo urwać, bo się nam klinuje. Klinuje nam się tutaj na tym trzpieniu, o. To nam się klinuje. Żeby to wyjąć, tu nie ma takiego zatrzasku, jak jest to, że się ściska. Tylko jest taki, że trzeba to obrócić. Tutaj zobaczcie, na tej nowej odmie jest takie o, wycięcie, że ten wężyk się obraca i tutaj nam tędy wychodzi. Ja wam nie mam tego jak jedną ręką pokazać, albo w sumie może tutaj się uda. Zobaczcie, on się tutaj obkręci. Jest trochę nie ostro coś. O, obkręci i teraz powinien wyjść. To nie mam jak tego zrobić. No ale uwierzcie mi na słowo, że on wychodzi tylko po pewnym obkręceniu. Nie, że na ścisk, tylko się obkręca i wyciąga. I teraz nową odmę musimy zamontować właśnie nie wiem jak. Nasmaruję sobie tutaj te o-ringi, te wejścia wszystkie w odmie i postaram się wężyk włożyć od góry, odmę od dołu i je po prostu skręcić pod kolektorem. Jest tam troszkę miejsca na takie małe rączki, także myślę, że powinno się to udać, bo musimy tą rurkę i odmę tam zamontować w pierwszej kolejności. Także ja działam i zobaczymy, czy mi się to uda. Dobra, powoli to do kupy składamy. No może kupy to brzydkie słowo, ale powoli, powoli to składamy. Dobra, mamy tak, mamy zamontowany już spływ oleju, podłączony do naszej odmy i do bagnetu, nowy. Tą rurkę, ta w miarę ładnie wchodzi. Tutaj tą, a najgorzej mi wchodziła tutaj ta we wtyk tej tutaj na tym kolanku. Ona była jakaś już taka lekko zagięta i mi ten jeden bolec tam blokował. Tu mam to, o, to, tu jest ten jeden króciec i mi blokował się tutaj na jednym takim z tych takich cypków. I powiem Wam, że się z tym namęczyłem chyba za 40 minut, zanim to ogarnąłem. Finalnie jeden cypek odpadł, więc weszło wtedy już w miarę łatwo. Trzymać trzyma, tam jest o-ring, więc jest ok. Też można sobie na przykład, jak już mamy jak jeszcze nie mamy odmy dokręconej na tych śrubkach, to podpiąć do niej spływ oleju, bo on tak tam wchodzi na styk, wchodzi, bo wchodzi, ale jest ciężko, także jak ktoś zapomni, to nic się nie stanie, ale można też przed. Ja to teraz składam i zobaczymy, jak to odpali, o ile to odpali. Tutaj mi ten gazownik tego napchał i się męczyłem z tymi wszystkimi wężykami, też trochę z tym schodzi, ale już powoli śrubek ubywa, także zakładam teraz przepustnicę i cały dolot i odpalamy. Autko poskładane, tutaj na dowód stara odma.
Jeszcze Wam pokażę, że odpala, że nic się nie zepsuło, że tak można robić. <laughs> Tak robią ludzie na całym świecie. Co do objawów, które tak według mnie były, że tak był taki lekko zamulony, to chyba raczej się nic nie zmieniło, ale to Wam powiem zaraz dlaczego. Niech sobie zejdzie z obrotów. On już tam lekko nagrzany jest, 56 stopni. Na gaz się za chwilę przyłączy, jeszcze nie. No tam jest ssanie. O, powoli sobie schodzi z obrotów. Czyli krokowiec tam działa jeszcze jako tako. O, jeszcze przełączył na gaz, bo tutaj nam kontrolka nie mruga. Czyli gaz też działa. I teraz patrzymy, jak dodajemy gazu. No tak. Nie wiem, według mnie on się zastanawia chwilę. Jak przełączymy na benzynę, chwilę pochodzi, niech tam ten gaz przepali. No w ogóle jakieś takie popsy się robią, chyba się coś tam może rozrząd kończy. Nie wiem, no według mnie jest tak samo jak było, przynajmniej podobnie. Chociaż jedyne zmieniło się to, że jak się teraz otworzy korek od wlewu oleju, to przygasa, więc teraz to jest chyba bardziej szczelne niż było. Popatrzcie. No teraz nie ma telepie. Nawet czuć, że ten koreczek leciutko zasysa. Lekko, nie? Ale czuć. No i to jest poprawne. Zgaśmy go i powiem Wam, co jeszcze poszło nie tak. A właściwie o czym zapomniałem, bo wszystko poszło tak. Tylko ja muszę jeszcze wymienić jeden wężyk. Tutaj ten wężyk, on jest taki spękany, tam już widziałem, że może też niedługo pęknąć całkiem, więc on musi iść do wymiany. I uszczelka tutaj od Disy jest, ona jest poklejona silikonem, jest tak spłaszczona, że nie wiem, czy to jest szczelne, więc uszczelka od tego i ten przewód. Można też sobie jeszcze przy okazji tego demontażu, przy okazji rozbierania wymienić uszczelkę od przepustnicy, chociaż u mnie tam była ładna, więc ja już tam kopać nie będę musiał.
I co? Taka robótka, powiem Wam, że gimnastyki jest. Dużo, dużo, dużo trzeba wtyczek naodpinać, chyba tam, nie wiem, z 6-7 gdzieś. Potem trzeba je podpiąć oczywiście, więc trzeba o tym pamiętać. Rurki. O, właśnie stare rurki. Zobaczmy stare rurki. Spływ od oleju jest wężem, więc nie jest tutaj twardy. Jest normalna gumowa rurka. Tutaj ta rurka z góry. Coś takiego. To jest ta z tym trójniczkiem, ona też pyk <laughs> robi. I ta rurka tutaj z wierzchu, tu jest mega twarda. Nie wiem, czy ją jedną ręką przełamię, chyba nie. Muszę sobie pomóc. O, widzicie? Tam jakoś syfu nie było, ale one są tak kruche, że po prostu od temperatury aż chrupie. O. Także zimą, no mogłoby to kiedyś strzelić. No jakby się auto nagrzewało, byłby duży mróz, by stygło, to gdzieś mogłoby sobie tam lekko pękać i byłby potem mały problem. Także no warto, raz na 10 lat warto. U mnie rok tej odmy jest 2000, gdzie ja to widziałem? 2015. 2015 oryginał. Co jest w środku? Nie wiem, nie będę patrzeć, nie chce mi się tutaj. Nie ma jakiegoś szlamu, nic z niej nie wlatuje. I to w sumie tyle. Także M54 daje sobie radę, mimo tego, że odmy są już stare i dziurawe niektóre. Także dzięki za obejrzenie i do następnego. Hej.